Cześć, witajcie, z tej strony Leonex i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku naszej serii Battlefield trzy z Leonex'em. Nie mam pojęcia, dlaczego tutaj stał ten samolot sobie na pasie. What the fuck? Co tam się przed chwilą stało? Czy... Aha, spoko. Świetne przywitanie. Świetny początek serii. O dobra, wywaliło mnie do ruskich. Szkoda. Mm, w każdym razie ta seria... Ups, jedna rzecz tylko. Nie! Zwariowałem. O to mi chodziło, żeby się przełączyć między teamami. W każdym razie ta seria jest to coś w stylu serii, które ma zamiar wam wy-, która ma za zadanie wam wynagrodzić trochę ten mój okres abstynencji na kanale, że po prostu przez tak długi czas nie wrzucałem filmów. A to ze względu na to, że nie miałem po prostu czasu i jakoś nie miałem weny po prostu. Gdy coś próbowałem nakręcić, to nigdy mi się to nie udawało. O kurwa, kamikaze! Pff! LOL! Okej, tam widziałem przed chwilą gościa na tej górce. Hyc! O lol, prawie się... Żyję. Fuck yeah. A tu jest ten gościu. Spróbujemy go strollować, bo wygląda na to, że on się kampi. O, o. Tylko się nie patrz w moją stronę. Trzeba sobie tak zapamiętać, tak na oko przynajmniej, mojego lokalizację na mapce. O, dobra, znowu go widzę. Coś tu leci nade mną. Fuck, zauważyli mnie. To on? Nie. Tam jest.
Zauważyłem wrogiego snajpera. Zachowajcie ostrożność.
Aleluja, nie patrzy się w moją stronę. Hello there! <laughs> Jeszcze mu takiego T-baga zrobimy. Oznaka trollowania na serwerze. Ale to tak się robi po prostu, jak się kogoś stroluje. Nie myślcie, nie uważajcie mnie za jakiegoś zboczeńca z powodu, że coś takiego zrobiłem. Hmm. Dobra, myślałem, że ten krzak to jest jakiś kolejny snajper. Szkoda, że nie, szkoda, że nie byłem jako medyk, bo zawsze chciałem sprawdzić, czy defibrylatorem da się takiego gościa zabić. E, e. Hmm? Poczekajcie, bo ja jestem tego prawie że pewien, że on tutaj wróci i będzie chciał zemsty. Więc czemu by tu na przykład chwilę jeszcze nie zostać?
Śmigłowiec wroga w pobliżu waszych pozycji. Odbiór.
Tylko wypadałoby wejść w jakieś bezpieczniejsze miejsce. Na przykład tutaj.
Do wszystkich. Unieszkodliwiliśmy cel. Odbiór.
And now we waiting. Kurde, powiem wam, że jakbym miał nieco bardziej ogarniętego teama, to na pewno by mi się ktoś zrespił na mnie teraz. Ale oczywiście nie. Trafimy? Czekajcie, tam w ogóle jest samolot? Jest. A ja nie, no jakbym tak se trafił, to by było fajnie. Niestety nie ma tak łatwo. Helikopter. O, o! Widzieliście? Był jeep na, był jeep na minimapce. Mam nadzieję, że... O dobra, teraz jest znowu, bo ktoś wysiadł z niego.
Uwaga, uwaga! Kontrolujemy wszystkie cele! Powtarzam, kontrolujemy wszystkie cele! Odbiór!
Go, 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 go. Się tak poprawię lekko na krześle. Żeby mieć w razie czego wygodniejszą pozycję do walki. No, dobra.
Macie tam w okolicy wrogi samolot, odbiór.
Bum! I co? Gdzieś powinien być. Wow. Hey there! E, poczekajcie tę chwilę. Dobra, dzięki. Czekajcie, co on miał jako na czworkę? O dobra, C cztery miał. To tak akurat. Będzie idealnie. O, szkoda, że taki celowniczek. Nie lubię go za bardzo. Czyżby tu się jakiś czołg wspinał na tą górkę? A nie, niestety nie. Ale on mnie na pewno nie widzi. Więc możemy go sobie w miarę bezpiecznie podejść. Tylko teraz się musimy trzymać na tym zboczu, żeby, wiecie, by, żebyśmy byli tacy mniej widoczni. O fuck! O, tośmy pobyli mniej widoczni. Teraz nas skurczybyki zauważyły. Za każdym razem. Błagam, nie odwracaj się, nie odwracaj się. Fuck! Dobra. One down. Like a kloc. Właśnie dlatego chciałem wziąć to C cztery od tego gościa. Cześć! O, masz wolne miejsce, to chętnie wsiądę. Jeep! Pełna salwa!
Like a boss. Z tego fuksiarsko trafiłem. Myślę, że tyle fanu dzięki, jedn-, dzięki paru itemom podniesionym po jakimś gościu. O, o, pelot. O, szybko kryć się, kryć się, kryć się. Dobra. Schowaliśmy się. Ta, tam widzę dwa czołgi, że jadą na mapce. Nawet trzy. Szybko, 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 szybko. Dobra, jedziemy stąd. Fuck. Dobra, w końcu się musiała nasza szczęśliwa passa niestety skończyć. Ale zabawa była niezła, to musicie przyznać. No, mam pewien pomysł. Czekajcie, szybko flanker! Aha, no, co jest? Wybierz tego flankera. Yeah. Dobra. Ja wcale nie wystartuję. Oczywiście nie zrobię tego teraz. Trzeba tylko podłożyć coś. Takie fajne coś. I możemy lecieć. Uprzedzam z góry, że jestem dobrym pilotem śmigłowców, ale zdecydowanie kiepskim pilotem samolotu, więc się nie zdziwcie, jeżeli zaraz się rozbiję. Kurde, to był akurat idealny cel, ten gościu, co przy, ten czołg, co przed chwilą wybuchł. Kamikadze! Fail. Cóż, trudno. Trzeba coś innego wykombinować, bo powiem wam, że właśnie uwielbiam takie mapy, gdzie przeciwnicy wystawiają całą masę pojazdów pancernych. Czyli, że po prostu nie, te czołgi nie stoją w bazie, tylko oni coś z nimi robią. Ale to mi daje idealną okazję do bawienia się z C cztery. Osobiście powiem wam, że moją ulubioną klasą w Battlefieldzie trójce jest zdecydowanie medyk, ale w takich przypadkach właśnie wyjątkowych, jak że kiedy jest właśnie dużo mm, czołgów, zawsze biorę wsparcie, zawsze biorę wsparcie, ponieważ w ten sposób dużo bardziej pomagam naszej drużynie. Because everything is in teamwork. <clears throat> Okej, widzę, że tam przy punkcie A jest ich całkiem sporo, więc tam... Wow! Więc co tam pojedziemy. Dobra, jakiś czołg wyjeżdża na główną drogę. Nie, jest koło dro- głównej drogi. O, o, o! Dobra, jest... Już mam cel namierzony, że tak powiem. Tylko żeby mi ten teraz cel nie zwiał.
Like a boss. Fuck. Ło! Dwóch naraz, dwóch naraz! Cztery, cztery! What the fuck? O nie, nie mam C cztery przy sobie. LOL? Pozdro dla gościa, który siedział w tym czołgu. Jakbym miał tylko to C cztery przy sobie, to bym go załatwił. Kurde. Właśnie tego nie lubię, tego buga, że często jak wsiadacie do jeepa y, ruskiego, to on się po prostu rozwala. Znaczy, w, co ja gadam. To po prostu jak rzucacie sobie tam C cztery na ma- y, nie C cztery, tylko teczkę z amunicją na maskę, ona wam znika. Nie wiadomo gdzie. Dobra, chyba już mam wystarczająco dużo C cztery na wszelki wypadek. Już się powoli niestety kończy runda. Uuu, dobra. I zaczął helikopter spadać. Samolocik tam sobie leciał. Hmm. I teraz trzeba by znaleźć jakiś cel. Na pelot na pewno się nie palę w tej chwili. Chociaż z drugiej strony... Z drugiej strony to nie jest nawet taki głupi pomysł. Ale pierwszy raz w życiu robię coś takiego, że obładowałem helikopter C cztery. Ło! No! Blisko! <laughs> Okej. Generalnie powiem wam, że to jest też trochę taki odcinek nie tyle mm, premierowy Battlefielda w moim kanale, co... Fuck, nie chciałem się tu zrespić. Co odcinek też trochę próbny, w którym będę sprawdzał po prostu, czy mam dobre ustawienia obrazu, dźwięku, wszystkiego innego. Tutaj gdzieś on siedzi. Stójże. Yeah! Okej. Mm, powiem wam, że już się powoli kończy runda, a my skoczymy jeszcze sobie tak do punktu E. U? Kamper! No f-, ile on strzałów wytrzymał? Dobra, jedenaście procent mu zostało. Um, hmm. No to może się tu teraz zrespimy. U, czołg, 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 czołg. I koniec rundy, fuck. Ale czołg! No kurde, jeszcze dwóch tutaj mam delikwentów niestety. A, tam chyba jest jeszcze jeden przeciwnik. Czy będzie epic kill na koniec rundy? Gdzie on spieprzył? Nie, nie będzie.
Trzy, dwa, sru. Koniec rundy. I to by było mniej więcej na tyle w pierwszym odcinku serii Battlefield trzy z Leonex'em. Na pewno te odcinki nie będą wyglądać tak, że będę tylko ciągle jeździł jeepem, troll, próbował trollować ludzi i w ogóle wiecie, o co mi chodzi. Tylko będą wyglądać inaczej, tam będę miał między innymi w death, będę chodził na deathmatche trochę, na, będę grał trochę na szturmie, na różnych trybach, jako różne klasy, nie tylko jako wsparcie na tej jednej mapie. Mm, I to by było na tyle. Tutaj możecie zobaczyć moje staty, możecie zobaczyć staty mojej drużyny, staty drużyny przeciwnika. Trzymajcie się. Do zobaczenia w najbliższych odcinkach. Trzymajcie się. Nie wiem, czy ja, czy ja drugi raz powtórzyłem, trzymajcie się? Dobra, nieważne. Do zobaczenia i cześć.